Goście wystąpili w zielonych strojach, a nasza drużyna w granatowych. Mecz od pierwszych minut był bardzo zacięty i wyrównany. Pierwsza połowa meczu zakończyła się wynikiem osiem do siedmiu dla naszego zespołu, choć prowadzenie w pierwszych trzydziestu minutach przechodziło z rąk do rąk. Dramatycznie rozpoczęła się druga połowa meczu. Goście zdobyli kolejno sześć bramek, nie tracąc żadnej. I zrobiło się osiem do trzynastu. W tym jednak momencie obudził się Wolsztyniak i zaczął nadrabiać straty. Już po kilku minutach na tablicy widniał wynik trzynaście do piętnastu. Bardzo emocjonująca była końcówka meczu, kiedy to obydwa zespoły mogły rozstrzygnąć to spotkanie na swoją korzyść. Mecz zakończył się remisem dwadzieścia do dwudziestu i chyba był to najsprawiedliwszy wynik. Duże brawa należą się naszemu zespołowi za ogromną determinację i odporność psychiczną, szczególnie w drugiej połowie. Niestety w dwudziestej trzeciej minucie pierwszej połowy kontuzji stawu skokowego doznał Mariusz Marciniak i tak jak Mariusza Młynkowiaka nie zobaczymy go w najbliższym czasie na parkiecie. Jeden punkt wywalczony w tym meczu pozwolił na utrzymanie się naszej drużyny na szóstym miejscu w tabeli. Mamy nadzieję, że trzynaście punktów zdobyte w tej rundzie przez Wolsztyniaka to nie wszystko. Ostatnim spotkaniem w tym roku i w tej rundzie będzie wyjazdowy mecz z Parią Szczecin. Najwięcej bramek, osiem dla naszej drużyny, zdobył Kola Maryński, pozostałe bramki zdobyli Weiss trzy, Sokołowski dwa, Marciniak dwa, Świtała dwa, Hanysz jedna, Mariusz Marciniak jedna i Franc jedna.
pięć minut do końca spotkania. Weiss. Marciniak, Świtała i bramka! Na chwilę rozmowy udało mi się wyciągnąć kierownika zespołu S P R Chrobry Głogów, pana Dariusza Kubiaka. Panie Dariuszu, jak pan ocenia dzisiejszy mecz?
Przede wszystkim chciałbym pogratulować Wolsztyniakowi olbrzymiej ambicji i woli walki, mimo że już kilka razy w tym meczu obejmowaliśmy prowadzenie, jednak ambitny zespół z Wolsztyna potrafił zawsze doprowadzić do wyniku remisowego i tego im gratuluję.
Był taki moment, prowadziliście piętnaście do dziesięciu. Czy już, ja wiem, że do końca zawsze się czeka na ostateczny wynik, ale czy już pan wierzył w zwycięstwo?
Przede wszystkim zawsze wierzę w zwycięstwo swojego zespołu, natomiast mecze z Wolsztynem mają swoją dramaturgię i to było widać na boisku. Natomiast mam pewne uwagi do swoich zawodników, że przy swoim doświadczeniu nie powinni doprowadzić do takiej sytuacji, że nawet jeżeli rzucają na pustą bramkę, nie potrafią zdobyć tego jednej, tej jednej decydującej bramki, na którą wydaje mi się, żeśmy zasłużyli.
Wiem, że to troszeczkę niezręczne pytanie. Jak pan ocenia pracę sędziów?
Z reguły nie komentuję pracy sędziów. Uważam, że sędziowali obiektywnie. Jeżeli były jakieś niedopatrzenia, one rozłożyły się mniej więcej porówno. Także sędziowie na pewno nie mieli wpływu na wynik tego meczu.
Bardzo dobre spotkanie rozegrał w naszym zespole Sylwek Wawrowicz, nasz bramkarz.
Czy uważa pan, że pana zawodnicy zbyt ułatwiali mu pracę, czy jednak do jego dobra dyspozycja?
Jak wcześniej wspominałem, mecze z Wolsztyniakiem mają swoją już dramaturgię, historię i zawodników Wolsztyna doskonale znamy, również i Sylwka Wawrowicza. Natomiast <clears throat> zawodnicy raczej nie wyciągnęli wniosków, bo jak broni Sylwek, my wszyscy doskonale wiemy.
Rozmawiam z trenerem naszego zespołu, panem Andrzejem Siekierskim. Panie Andrzeju, no mecz fantastyczny, jeden punkt udało nam się urwać, a wyglądało na to parę minut przed końcem, bo pierwsze, pierwszy, pierwsza część drugiej połowy nam ewidentnie nie wyszła. Chłopacy się jakoś zerwali, mimo tej kontuzji Mar- Mariusza Marciniaka zagraliśmy no, bardzo dobre spotkanie. Jak pan ocenia mecz z swojego punktu widzenia?
No na pewno <clears throat> graliśmy dobre spotkanie. Szkoda, że przespaliśmy pierwsze jedenaście minut drugiej połowy, gdzie przeciwnik zdobył pięć bramek pod rząd, a my żeśmy zdobyli chyba bodajże jedną. Ale niemniej tutaj chciałem podziękować chłopakom za walkę do końca, że wierzyli, że pomimo sześciobramkowej, sześciobramkowego prowadzenia przeciwnika jeszcze jest szansa i do końca walczyli, a mało włos skończyłoby się tak, żebyśmy ona, mogli ten mecz wygrać. Ale niemniej wydaje mi się, że wynik jest remisowy, jest sprawiedliwym wynikiem. Mecz był dobrym widowiskiem i obydwa zespoły zagrały dobre spotkanie. No szkoda tutaj właśnie Mariusza Marciniaka, który kontuzji się wcześniej nabawił, ale zastępujący go Maciej Mań zagrał naprawdę bardzo dobre zawody.
Ja myślę, że drugi z zawodników wprowadzanych rzadko przez pana, Tomek Franc, również dzisiaj zagrał dobre spotkanie. Niewątpliwie zmieniony przez Sylwka Wawrowicza, znaczy Sylwek Wawrowicz zmieniony przez Zbyszka Stawiaka, również rozegrał bardzo dobre spotkanie i myślę, że duża, duża nagroda czy duże gratulacje należą się właśnie Sylwkowi między innymi za spowodowanie tego, że zawodnikom zachciało się grać.
No między innymi, prawda, no, poprawili chłopacy grę w obronie i do tego doszedł dobra interwencja Sylwka i tutaj mi się wydaje Sylwek, ale również cały zespół walczył, prawda, i grał do końca i tutaj specjalnie wyróżniać kogoś bym nie wyróżniał. Dziękuję całemu zespołowi za to, że walczyli do końca i, i, i wierzyli w to, że jeszcze można punkt zdobyć, a ewentualnie dwa.
trzynaście punktów, czy tyle przewidywaliśmy, że tyle będziemy mieli?
No to jest taki plan minimum, co powiedziałem, na środek tabeli. trzynaście meczy, trzynaście punktów to jest tak gdzieś w okolicy środka tabeli. A mamy jeszcze jeden mecz, jedziemy do Paris Szczecin i nie powiedziane, że, że tam nie można powalczyć.
Dziękuję bardzo i proszę przekazać zawodnikom za te ogromne emocje, gratulacje od nas i życzenia jak najlepszych świąt Bożego Narodzenia.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję. O kilka słów komentarza z dzisiejszego spotkania poproszę prezesa klubu Wolsztyniaka, pana Ryszarda Kurpa.
Panie redaktorze, szanowni państwo, rozegraliśmy ostatni mecz w tym tysiącleciu nawet na własnej sali, remisując, myślę, że w samej końcówce meczu. Moim zdaniem meczu bardzo zaciętego, bardzo trudnego dla Wolsztyniaka, chociażby biorąc pod uwagę warunki fizyczne i atuty, którymi dysponują oba zespoły, tym bardziej ten punkt zdobyty z Chrobrym Głogów, który ma aspiracje i widać, że materiał i, i przygotowanie zespołu jest takie, że będą te aspiracje do awansu w drugiej rundzie. Myślę, że wyższe miejsce i możliwość awansu do pierwszej ligi. Należy z tego punktu się bardzo cieszyć.
Postawa zawodników, szczególnie w przypadku kontuzji Mariusza Marciniaka, który naprawdę do tego meczu wychodził z wielką wolą walki. No niestety wyeliminowała go ona już w pierwszej połowie. Szczęściem tylko jest, że nie ma zerwanego ścięgna Achillesa, tylko naderwane, także przerwa w rozgrywkach spowoduje na, będzie przeznaczona właśnie na, na, na wyleczenie. Wracając do samego spotkania, yy, jakimś yy, dziwnym trafem chłopaki wykrzesali z siebie w ostatnich piętnastu minutach meczu tyle energii, że przegrywając sześcioma bramkami potrafili doprowadzić do remisu, a nawet w ostatnich dwudziestu sekundach zarysowała się maleńka szansa na zwycięstwo. Ale myślę, że te dwa punkty, yy, myślę, że podział tych punktów jest bardziej sprawiedliwy dla obu zespołów.
Bardzo sprawiedliwie. Dziękuję bardzo.
Ja myślę jeszcze, panie redaktorze, jeśli można, yy, korzystając z tej okazji właśnie chciałem kibicom wolsztyńskim, sympatykom piłki ręcznej podziękować za cały rok dwutysięczny, myślę za, za poprzednie lata również, że zawsze są z naszymi zawodnikami, zawsze dopingują w sposób sportowy, że nie mieliśmy nigdy większych problemów organizacyjnych na meczach w warunkach bardzo trudnych, bo wszyscy wiemy, w jakich warunkach te mecze są rozgrywane.
Oczywiście.
I za to kibicom wolsztyńskim chciałem serdecznie podziękować i życzyć jednocześnie przeżycia świąt Bożego Narodzenia w spokoju, z rodzinami, z najbliższymi i naładowania akumulatorów do pracy i do kibicowania w trzecim tysiącleciu.
Ja myślę, że będę przekazi- przekazicielem tych życzeń kibiców na ręce pana prezesa. No, za te emocje, które dostarczyli nam zawodnicy w tej rundzie i myślę, że nie zabraknie również w przyszłej rundzie. Chcieliśmy panu podziękowania, żeby pan przekazał te podziękowania całej drużynie, klubowi całemu, zarządowi i trenerom.
Nie omieszkam przekazać tych życzenia na wspólnym spotkaniu z wszystkimi zawodnikami, za co serdecznie dziękuję.